Fifi, włącz T V. Niedługo Brian sam w domu. No co ty, mruwa? To jest dla boomerów. Nie będę tego oglądał. To film o dwóch dorosłych typach, którzy nie potrafią poradzić sobie z siedmiolatkiem.
Osiem.
Co osiem?
Osiem lat miał.
Cicho, kujonie. Ne, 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 ne.
To, że się orientuję, to nie znaczy, że jestem kujonem, tylko że nie jestem ignorantką. Ty wczoraj oglądałeś film o gościu w łódce i było dobrze. Nie zrzędź i puszczaj, bo też chcę to zobaczyć.
No dobra, zamuł. O, to jest dobre.
Nie!
To może to. Nie. To może ta fascynująca legenda o porwanej księżniczce. Nie.
Nie!
No dobra, dobra, już włączam. To to? Brian? Zapraszałeś kogoś do domu? Eee. Eee, chyba popuściłem. Ho, ho, ho! Jestem świętym Mikołajem. Mam dla was prezenty. Jakiś taki niepewny ten Mikołaj. Idź włącz światło na korytarzu, Karol. Może będzie go lepiej widać. O, w mordę. Ja tam nie idę. Malwina, ty masz plus sto do charyzmy.
A ty minus sto do męstwa, żebyś znów nie uciekł jak ostatnio w opuszczonej chacie.
Malwinka, idź ty sprawdź. Ty jesteś najmądrzejsza.
No, teraz najmądrzejsza, a wcześniej byłam kujonką.
No przestań, nie denerwuj się. Idź go zajmij przez chwilę, a my coś wymyślimy.
Znów was muszę ratować, leszcze. Chcę podkreślić, że jestem jedyną dziewczyną w grupie. To wy powinniście ratować damę w opresji. Kto tam?
Święty Mikołaj z prezentami.
Hmm, szkoda, że w ostatnim roku nawet cukierka nie dostałam.
Dlatego dziś dostaniesz dwa prezenty.
Razem nie dam się zrobić. Pokaż, co masz.
Dobra, otwórz drzwi.
Najpierw pokaż przez wejście dla psa. Chłopaki! Teraz!
Hm. A! O kurde, trafił obydwie naraz.